Cześć, w komentarzu padło pytanie dotyczące etui na telefon do motocykla. Ja używam czegoś takiego. Jest to etui wodoodporne na rower i do motocykla. Jak widać, spokojnie można obsługiwać sobie telefon przez ten tutaj ekranik, nawet jeżeli zamknięty telefon w etui. Nie ma z tym najmniejszego problemu. W rękawicach motocyklowych może być trudniejsze, od razu mówię, to czasem coś uda się kliknąć, ale to najlepiej mieć właśnie taki rękoma, także można tylko wyczepić i palcami sobie używać, ale trzeba zdjąć rękawice, ewentualnie męczyć się w rękawicach motocyklowych, aczkolwiek jest znacznie trudniej, bo już próbowałem kilka razy i no nie jest łatwe. Mieści to spokojnie telefon, to jest Motorola G sześć plus, także spokojnie tutaj mieści ten telefon, który ma pięć przecinek dziewięć cala wielkość ekranu. Sześciocalowy, no do tego tu już nie wejdzie, trzeba by kupić większe. Jeżeli chodzi o montaż do kierownicy, to jest to takie coś. Przykręcamy to po prostu tutaj, odkręcamy, o ciach, montujemy do, na kierownicę, skręcamy i w sumie po bólu. Jeżeli chodzi o montaż, to jedynym problemem może być tutaj taka nakrętka. Już jedną zgubiłem, a w sumie nawet dwie, to już jest trzecia, <laughs> którą musiałem tutaj wpasować, bo no jest to takie niefortunnie, że to tak przykręcamy, to no może to po prostu sobie tam wypaść. Ale jak jest kręcone, to się nic z tym złego nie dzieje. Jechałem z prędkościami, no powiedzmy autostradowymi, że tak powiem, i nawet ciutkę wyższymi, oczywiście na niemieckich autostradach i nie było żadnych problemów. Powyżej stu czterdziestu, jak widać, telefon cały czas tu się trzymał i etui jest cały czas u mnie, czyli przetrwało, aczkolwiek cały czas miałem obawy, że tutaj na przykład ten plastik może pęknąć na uchwycie i po prostu odlecieć. Natomiast tutaj z tyłu jest taki o zaczep, do którego ewentualnie można tutaj sobie nitkę, ten jakiś sznureczek albo coś przywiązać, że gdyby ten zaczep pękł, to po prostu etui nam zawiśnie na kierownicy, ale się nie odfrunie i nie zgubimy telefonu razem z etui, bo by była przecież wielka szkoda, żeby tak zgubić telefon. Takie coś ile kosztuje? No, myślę, że w granicach tam trzydziestu złotych widziałem ostatnio na Allegro, można takie coś kupić. Może są troszeczkę droższe, lepiej wykonane, może większe na większe telefony będą droższe, ale ja używam czegoś takiego. No co prawda na kierownicy nie ma za wiele miejsca, ale w innych odcinkach na moim vlogu można obejrzeć, że jeżdżę z takim, dokładnie z tym etui jeżdżę. I no wygląda to jakoś w miarę, jest to poręczne, bo można sobie tutaj mapę włączyć i to na telefonie i cały czas widzimy, dokąd jedziemy. Także nie ma żadnych problemów, żeby to zamontować do kierownicy. Mieści się, wszystko jest ok. Jeżeli ktoś ma większy telefon niż pięć i dziewięć cala, to musi kupić na pewno większe etui. A to już samo w sobie powoduje, że potrzebne jest więcej miejsca na kierownicy, żeby to tam odpowiednio ułożyć. Aczkolwiek jak widać, jeździłem, cały czas się trzyma. Ten zaczep, jeżeli chodzi, no to tutaj on dosyć dobrze trzyma. Jeżeli na przykład sobie go teraz właśnie pokażę Wam, staram się to zapiąć, to będzie słychać i to dosyć dobrze.
O! Zrobiło taki głośny klik. I teraz no, nie jest już to łatwo tego wyrwać. I powiem, że jest to plus i minus, ponieważ jest to dosyć trudno zdemontować. Jeżeli to jest przykręcone do kierownicy, to jest to dosyć ciężko zdemontować. Postaram się to... No. No trzeba trochę siły włożyć, żeby to wyjąć stąd. No niestety, ale plus jest taki, że no samoczynnie nie odpadnie. Trzeba tylko pamiętać, żeby dobrze to zaczepić, bo jeżeli tylko włożymy, to etui może sobie odlecieć. Dlatego przypominam, że to jest kółeczko, które możemy przywiązać to sobie albo założyć jakąś pętelkę na kierownicy, że gdyby coś się stało, wyczepiło czy pękło, to zawiśnie nam na kierownicy. Także to jest spoko temat. Także jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, to śmiało postaram się na nie odpowiedzieć, a to w tym odcinku to myślę, że wszystko. Także do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!